<clears throat> Niestety pech w pechu. Teraz niby dobrze, ale powolutku. Tu już się fioletowo robi. Trudno to złapać. Ale wjadą nowe przetwornice, nowe żarówki. Jak się rozgrzeje, to tutaj widać, że jest ciemniejszy odcień. Więc tak jak zawsze, wszystko robimy w parach, żeby wszystko było bezpiecznie i w najlepszej kondycji. Niestety tak się dzieje. Używane części 12-13-letnie i nie do końca zawsze działają. Musicie być na to przygotowani. Szybka wieczorowa naprawa. Wieczorem można się bawić. To jest crash sensor, który wymieniamy. No i po zapaleniu cyk. Brak błędów. Nowy sprzęt. No i po czym widać? Po prawej stronie jest nowa, a po lewej stronie jest stara. Jak widzicie, tutaj na tym samym środku już jest inny kolor. Zaczęła się po prostu wypalać. Więc prawdopodobnie tylko żarówka była do wymiany, ale my to robimy profilaktycznie i wszystko wymieniamy, więc nowe przetwornice, nowe żarówki i myślę, że problem będzie z głowy na następne 10 lat. Efekt końcowy.